Mili Państwo, całe to pompowanie balonika dobiega wreszcie. Dobry wieczór z Madrytu, dobry wieczór ze Stadio Santiago Bernabeu. To prawdziwa przyjemność zasiąść na tym legendarnym stadionie, by komentować dla Państwa, miejmy nadzieję, fenomenalny mecz. A za mikrofonem w gotowości czeka Jacek Laskowski oraz Tomasz Smokowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy emocje w fazie grupowej. Real Madryt zmierzy się z RB Lipsk.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Toni Kroos. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Na boisku mamy dziś kilka znanych nazwisk, ale to Jude Bellingham przyciąga uwagę kibiców, prawda, Jacku?
Trafia dla tego klubu regularnie, jest najskuteczniejszym strzelcem w ich historii. Kibice zwykli oczekiwać po nim co najmniej jednej bramki w meczu. I cóż, jeśli się nie zatnie, to raczej się doczekają.
Na 11 metr z rogu. Piłka do Daniela Olmo. Fantastycznie to zastopował. Lucas Vazquez. I do Viniciusa. O, i to był książkowy odbiór piłki. Dani Olmo. Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Ten atak wziął w łeb.
Hoy es el día de las palomitas.
Kroos wyczuł, że na boku jest więcej miejsca.
Y poneos las botas mientras disfrutáis del partido.
I do Viniciusa. Ależ interwencja w polu karnym. Haidara.
Wrzutka piłki w szesnastkę. I jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu!
Gol del Leipzig.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Con el 7, Dani Olmo.
Raum. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. Ależ tutaj kapitalny blok. Nacho. Kroos. I piłka do Bellinghama. Oj, za mocna piłka. Trafi do bramkarza. Gwizdek sędziego. I kończymy pierwszą połowę dzisiejszego meczu na Santiago Bernabeu. Sędzia rozpoczyna drugą połowę. Piłkarze RB Lipsk prowadzą, ale to tylko jeden gol. Muszą być czujni. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Rodrigo. I teraz Rodrigo. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Bramkarz bez najmniejszych problemów. Vinicius przy piłce. Zobaczmy, co zrobi. Doskonała obrona teraz. Zażegnał to niebezpieczeństwo. Toni Kroos dogrywa z rzutu rożnego. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce. Mamy remis. 1-1.
Con el 22, Rüdiger.
Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. I Vinicius. Mendy przyjmuje piłkę. Z piłką Rodrigo. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie.
Cambio en el Madrid. A descansar a la banda.
Korekta składu w Realu Madryt. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Piłka do Daniego Olmo. No i Xavi Simons. I teraz uderza. Teraz wspaniała okazja. Federico Valverde. Real Madryt dostaje rzut wolny. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Jude Bellingham. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Piłkę ma teraz Modric. Teraz Bellingham. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Sędzia pokazuje, że gra może toczyć się dalej. Korzyść. Na tablicy wynik remisowy, a zostało 5 minut. Zobaczymy, czy jeszcze sięgną po zwycięstwo w końcówce. I bramkarz górą.
To już naprawdę ostatnie minuty spotkania. Wynik wciąż mamy Patrz, Tomku, to musi być gol.
Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Camavinga przy piłce. Vinicius gotów do odbioru. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta.
Duża odpowiedzialność, bo pierwsza jedenastka ustawia często całą serię. Jest! Bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze...
Tak jest! Weszło, nie dał bramkarzowi szans.
Najważniejsze to nie ulec presji.
Gol, proszę Państwa! Bramkarz pokonany.
Bardzo pewnie wykonał ten rzut karny.
Strzelił pewnie i celnie.
Doskonale wiedział, co należy robić.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki. Trzeba go jeszcze wykorzystać.
Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów. Tym razem została zdana.
I trafił! Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
Tak jest! Znakomicie teraz uderzył. Strącił pajęczynę. I bramkarz broni to uderzenie.
Takie coś to ja rozumiem. Spisał się nadzwyczajnie.
I broni ten strzał! Co za parada!
Widocznie lepiej wytrzymał.
Lekki techniczny strzał podcinką. Gol!
To mogło się skończyć łatwą obroną, ale dobrze wykonane musi się podobać.
Ciśnienie musi być olbrzymie. Jeśli nie trafi, to jego drużyna wróci do domu z niczym. I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowanej i zrobił co należy.
Tak, piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
Strzał w sam środek i bramka.
W 90% przypadków to miejsce bywa całkiem puste, sprytnie.
Tak jest, gol! Nie zawiódł.
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Świetnie broni uderzenie z tego kluczowego karnego i własnoręcznie zapewnia drużynie zwycięstwo.
Będzie teraz pewnie na rękach drużyny w drodze.